Studiując ratownictwo medyczne w Podhalańskiej Państwowej Uczelni Zawodowej zdobędziesz obszerną wiedzę nie tylko z zakresu nauk medycznych i biologicznych, ale
Umiejętności, jak w sposób profesjonalny udzielać zarówno podstawowej pierwszej pomocy, jak i zaawansowanych zabiegów resuscytacyjnych.
a uzyskując tytuł licencjata będziesz mógł pracować w szpitalnych oddziałach ratunkowych oraz współpracować ze wszystkimi służbami odpowiedzialnymi za niesienie pomocy, Strażą Pożarną, Policją, Strażą Graniczną, WOPR-em, TOPR-em i GOPR-em. Dlatego
Jeżeli myślisz o pracy w zawodzie ratownika medycznego i nie przeraża cię widok krwi, nie boisz się podjąć współpracę w zespołach interdyscyplinarnych, pomagać ludziom, wykonywać przeróżne procedury medyczne, to myślę, że jest to zawód dla ciebie.
czym jest tak naprawdę ratownictwo medyczne?
To pasja, zaangażowanie, bardzo często ciężka praca, ale dająca mnóstwo adrenaliny i satysfakcji. W ratownictwie spotykam wspaniałych ludzi, pasjonatów swojej profesji. Więc jeżeli ty, tak jak ja, tak jak my na ratownictwie medycznym, nie boisz się podejmować nowych wyzwań, lubisz wciąż się rozwijać, chciałbyś nieść pomoc innym ludziom i chcesz się tego nauczyć, dołącz do nas, studiuj na Podhalance.
A potem, jeśli zechcesz, możesz rozwijać się dalej.
Po ukończeniu studiów ratownictwa medycznego można kontynuować studia, dalej się rozwijać poprzez różne rozliczne kursy. Jest to kształcenie zawodowe, albo też kontynuować właśnie studia na innych kierunkach powiązanych z zawodami medycznymi, między innymi na zdrowiu publicznym,
Możesz też uczyć.
ponieważ każdy ratownik medyczny ma prawo, ma umiejętności i kwalifikacje do tego, by uczyć pierwszej pomocy.
Dlatego, jeśli czujesz, że ten kierunek jest dla Ciebie, studiuj w Podhalańskiej Państwowej Uczelni Zawodowej.